Witajcie kochani, oto przed Wami obiecany EcoBox od Beglossy. Co się tu w środku znalazło? Mamy jak zwykle ulotkę produktową i tutaj taką ulotkę z Fitomedu. I może na pierwszy rzut weźmiemy sobie tak, jak jest w ulotce, nasz cud natury, a mianowicie naturalny olej z nasion malin. To będzie naprawdę cud miód malina. Firma Etia, w 100% naturalny, tego nawet nie trzeba sprawdzać. Do czego to możemy zastosować? Ja raczej będę tego używała jak serum, ale można używać do masażu, do kąpieli, do pielęgnacji skóry i można dodawać do kremów, balsamów i odżywek do włosów. Jak kto woli, można używać na dzień, na noc. Z tej firmy mamy jeszcze aż taki asortyment olejów naturalnych. Jeżeli już widzę, że to jest produkt naturalny, z reszty też bardzo chętnie bym skorzystała. Tu w opisie jest coś takiego ciekawego, że ten naturalny olej z malin jest naturalnym filtrem UV. To jest niezła ciekawostka. Tego nie wiedziałam. Wspomaga wytworzenie kolagenu i elastyny. To też jest super wiadomość, jeżeli ktoś ma rozstępy. Z tego produktu jestem mega zadowolona. A jest on wart 25 zł za 50 ml. W miarę przystępnej cenie, ja myślę. Ok. Tutaj mamy krem pod oczy firmy Botanic Skin Food. Jest tutaj napisane, że w 98% naturalny. Tego bym nie powiedziała, no ale okej. Kanabis i guarana. Firma jednak nie ma nic do ukrycia. Tutaj wszystkie składniki macie dokładnie opisane. Także jeżeli ktoś by był zainteresowany, może sobie przeczytać i wgłębić się, co jest czym.
Aż dotąd te składniki są w miarę naturalne. Tu już się zaczyna guma ksantanowa, a tutaj pojawiły się same konserwanty, emulgatory i perfumy, które mogą uczulić. Pozostaje nam zaufać producentowi, że w 98% produkt jest naturalny i nam nie zaszkodzi. Można stosować rano i wieczorem. Z tego produktu też jestem w miarę zadowolona. Chociaż tych kremów pod oczy to jest ostatnio multum, ale taki naturalniejszy zawsze się bardziej przyda. I kosztuje on 22 zł za 30 ml. Też myślę, że w przystępnej cenie. Kolejny produkt to krem do twarzy. Ja dostałam odżywczo nawilżający, to jest ten 09, bo jeszcze jest chyba 07, z olejem marchwiowym i wody oczarowej. Ciekawe, co to jest. Mamy tutaj tego 55 gram. Skład jest w miarę przystępny, chociaż jest tu kilka konserwantów, no ale jakieś muszą być, żeby ten produkt się nie psuł. Ale jest to firma Fitomed i powiem Wam, że po ostatnim, nie wiem co to było, czy olejek nawilżający, coś takiego można było stosować jako serum na twarz i to było nawilżające chyba z jaśminem. Zdało to u mnie egzamin, jestem z tego produktu zadowolona, już mi się kończy, więc zaufałam tej firmie i myślę, że tak samo ten krem będzie dobry. Chociaż wiecie, pozory mylą, nie ma co mówić hop. Kolejny produkt do kompletu, do odżywki z Dermaglinu dostaliśmy tutaj szampon. Też jest z zieloną glinką kambryjską. I tak jak w odżywce, też muszę powiedzieć, że skład jest krótki, ale no też nie za ciekawy. Niepokoi mnie tutaj trisodium etylenediaminę i potem jest tu disodium etta, no i perfumy. Reszta to taka w miarę, powiedzmy. Nie wiem, dlaczego nazwali to naturalnym produktem. Naturalne produkty powinny mieć o wiele lepszy skład. No ale to już myślę, że też takie czepianie się z mojej strony.
Następny jest produkt od Felicea Naturals. Jest to korektor do twarzy, który już znalazł się teraz, nie wiem, w Golden Boxie. Czyli jest to powtórka z rozrywki. Czyszczenie magazynów. Szczerze, jeszcze go nie użyłam, bo takie produkty używam od święta na specjalną okazję. Na co dzień jakoś nie chcę sobie niszczyć tej skóry. A teraz wiecie, nigdzie się praktycznie nie wychodzi przy tym całym korona świrusie. Także ten produkt sobie jeszcze poczeka. Nie mówię, że nie zużyję, ale na pewno posłuży mi przez kilka lat. Dobra, co my tu mamy dalej? Jest to balsam do ust z woskiem pszczelim, chyba z marchewką też. Firma Biobaza. Biobaza w tych pudełkach też się już pojawiała. Bez parabenów, perfumów, olejów mineralnych. Ok. Jest tutaj chyba z filtrem. Dobra. Ile kosztuje? 15 zł. Korektor kosztuje 29 zł, a szampon 29,99. Ok, i co nam zostało? Pasta do zębów. Jest to chyba taki produkt na pocieszenie. Ja dostałam chyba tą dużą tubkę. Musiałam znaleźć się w jakichś tam pierwszych zamówieniach. Jest to oczywiście znana mi pasta do zębów, którą już od nich dostałam milion razy chyba. Więc też to jest jakieś czyszczenie magazynów. Pasta jest bez fluoru. Widziałam, że jest tu filtr mineralny w składzie, ale dlaczego filtr mineralny jest w składzie do pasty, w paście do zębów? Tego nie wiem. I pasta kosztuje 15 zł za 4,5 grama, albo i nie. To jest <clears throat> ten błyszczyk. A pasta do zębów to jest prezent i nie jest napisane, ile ona kosztuje. Jak ona wygląda gramowo.
75 ml tutaj mamy. Nie liczyłam wartości tego pudełka. Na stronie było napisane, że jest tu około 150 zł. To powiedzmy, że zaufam. No i teraz tak. Ja pudełko kupiłam z kodem rabatowym na 15%. Zawsze przeszukuję cały internet, żeby znaleźć jakiś kod rabatowy, bo szkoda by mi było wydać na to pudełko 89 zł. Nie powiem, że z zawartości nie jestem zadowolona, bo w większej części jestem, ale ta cena, która teraz będzie obowiązywać, czyli 99 zł, myślę, że jest grubo przesadzona jak na tą zawartość. A Wy co sądzicie? Piszcie w komentarzach i do usłyszenia.